Koty powszechnie uważane są za zwierzęta trudne do trzymania w domu jako pupile. Są to indywidualiści. Chodzą własnymi ścieżkami, nie dają się wytresować ani ujarzmić. Ale mimo ich niełatwego charakteru można stworzyć z nimi zadowalającą relację. Trzeba tylko zrozumieć zasady ich zachowania. Do tego chce nas przekonać Jackson Galaxy w swojej książce Kocie Mojo, czyli jak być opiekunem szczęśliwego kota. Galaxy to amerykański behawiorysta felinolog, gospodarz programu Kot z piekła rodem, były Rockman. Dzięki niemu kocie bestie zostają okiełznane, a w domu ich właścicieli zaczyna panować spokój. Okazuje się bowiem, że domowego pupila można wychować, a nawet wytresować, ale to wymaga troszkę więcej czasu i cierpliwości. Czym więc jest tytułowe kocie mojo? Mojo to pewność siebie, którą kot przejawia, gdy czuje się swobodnie i może się zachowywać w zgodzie ze swoimi instynktami. Gdy brak mu pewności siebie, pojawiają się problemy. Agresja, lękliwość, załatwianie się poza kuwetą. Ta książka to podróż po kocim świecie, skarbnica wiedzy na temat opieki nad mruczkami. Od zapewnienia kociętom właściwego startu w sensie społecznym do troski o seniorów. Kocie Mojo prezentuje cały wachlarz fizycznych i emocjonalnych potrzeb kotów. Autor podejmuje tematy takie jak pielęgnacja, żywienie, zabawa czy bezstresowe wizyty u weterynarza. Poradnik jest podzielony na 4 części. Pierwsze dwie są bardziej teoretyczne. Autor opowiada o historii udomowienia kota i tłumaczy, czym jest kocie mojo, jak się przejawia. Część trzecia i czwarta przedstawiają konkretne problemy i praktyczne porady, jak w danej sytuacji powinien zachować się świadomy opiekun. W książce znajdziemy rozwiązania licznych dylematów, które spędzają sen z powiek kocim właścicielom. Można się dowiedzieć wiele o swoim pupilu i zrozumieć jego zachowania, które dotąd były dla nas zagadką. Treść jest przedstawiona w taki sposób, że czyta się ją szybko i przyjemnie. Są obrazki, osie czasu, wypunktowania. Nie ma za to słodkich zdjęć kotków, gdyby ktoś na to liczył. Książka może się okazać przydatna dla osób widzących w swoich kotach tylko przytulanki. Celem autora jest zmienić punkt widzenia tych, którzy nie chcą traktować zwierzęcia jak przyjaciela.
Galaxy przekonuje, by nazywać się opiekunem, nie właścicielem, by dokładnie obserwować zachowanie swojego kota i na jego podstawie wysnuwać wnioski. Jest to obowiązkowa lektura dla właścicieli kotów. Do tej pory uważałam, że wiem dużo o kocim zachowaniu, dopóki oczywiście nie sięgnęłam po tę książkę i dowiedziałam się, jak bardzo się mylę.